Nie wystarczy wiedzieć, nie wystarczy mieć racji, nie wystarczy nawet mieć liczb i danych na poparcie swoich racji, bo jeżeli nie potrafimy opowiedzieć historii, która się za nimi kryje, to może się okazać, że nikogo nie przekonamy, a nasze liczby to będą tylko abstrakcyjne cyfry. Ale pozwólcie, że zabiorę Was w podróż. W podróż w czasie. Przenieśmy się do Anglii do XIX wieku. Tamtejsze warunki sanitarne, a co za tym idzie niezbyt przyjemny zapach, mógłby spowodować, że pomyślicie albo może nawet powiecie: o cholera. I to nawet nie będzie ekspresja, tylko całkiem trafna diagnoza. Epidemia cholery. Była bardzo częsta w tamtych czasach. Nawiedzała często Londyn i dziesiątkowała jego mieszkańców. Większość lekarzy była dosyć przekonana co do tego, skąd się bierze. Obwiniano za to tak zwane złe powietrze. Ale jeden lekarz był zupełnie innego zdania. No ale nie można mieć innego zdania, nie wystarczy mieć racji. Trzeba znaleźć dowody i potrafić opowiedzieć historię, która przekona innych. Dlatego ten lekarz zaczął odwiedzać chorych i zaznaczał na mapie nowe przypadki choroby. Szybko okazało się, że te punkty na mapie zaczęły koncentrować się wokół jednego miejsca, wokół jednej studni przy Broad Street. Czyli nie powietrze, ale woda, skażona woda, prawdopodobnie odpowiadająca za ten nieprzyjemny zapach. To ona była przyczyną epidemii. Z taką mapą opowiedział historię i zażądał od zarządców miasta, aby wyłączyć tę studnię. Tak zrobiono. No i rzeczywiście nowych przypadków nie notowano. Tym człowiekiem był John Snow. Od razu dla fanów serialu Gra o Tron powiem, nie ten Jon Snow. Ten John Snow to lekarz, dzisiaj uznawany za ojca epidemiologii. Dla mnie osobiście on również jest ojcem data storytellingu, czyli umiejętności opowiadania historii na podstawie wykresów, liczb, danych. Ponieważ ta mapa z punktami to nic innego jak znany nam dzisiaj mapping, typ wykresu, który wykorzystujemy również dzisiaj na przykład przy pandemii COVID-19. Dobrze opowiedziana historia, wielki przełom.
No dobrze, ale możecie powiedzieć, to było dawno temu. Dzisiaj mamy mnóstwo danych, może nawet za dużo danych. Na szczęście mamy komputery, mamy sztuczną inteligencję, która potrafi te dane przeanalizować, wyciągnąć wnioski. Mamy również komputery, narzędzia, programy, które pomagają nam zrobić wykresy, infografiki. Czy dzisiaj ta wiedza, ta umiejętność jest nam nadal potrzebna? Podejrzewam, że tak. Po pierwsze, jak zaraz zobaczycie, nasze wykresy nie zawsze są aż tak dobre. A po drugie, to nie zawsze my opowiadamy historię. Bardzo często ta historia opowiadana jest nam. A opowiadają ją media, politycy, reklamodawcy. Chciałabym Wam pokazać to, że nie zawsze jesteśmy w stanie dobrze odczytać historię. I może ta historia ma jakiś ukryty cel. Może ktoś próbuje tą historią nas zmanipulować. Dlatego bardzo chciałabym wrócić już z tej podróży w czasie i przenieść się do czasów obecnych. I zacznę od manipulacji, która jest chyba ulubioną formą wszystkich sondaży politycznych i polityków. Chociaż jest to temat na czasie, od razu powiem, to dotyczy naprawdę wszystkich polityków, niezależnie od kraju i po jakiej stronie sceny politycznej są. A chodzi o manipulację skalą i proporcjami. Posłużę się takim przykładem. Jest to akurat przykład zagraniczny, ale to zupełnie nie ma znaczenia. Nie będziemy się koncentrować na szczegółach, ale na pewnych tendencjach. I co widzimy? Jakiegoś kandydata. Widzimy, że ma 40%, może poparcia, prawdopodobnie. I widzimy, że jest jeszcze kilka osób, które zdobyły mniejszą ilość tego poparcia. Ale widzimy też, że nasz kandydat jest także ulubieńcem twórcy tej infografiki, ponieważ spojrzano na niego bardzo łaskawym wzrokiem. Po pierwsze, ten wykres jest nieproporcjonalny. Tak naprawdę powinien wyglądać on tak. 34% jest dużo bliżej 40%. Po drugie, wcześniejsze kolory sugerowały, że nasz bohater był na niebiesko. Kolor nadziei, bezpieczeństwa. Na przykład wszystkie firmy ubezpieczeniowe lubią posługiwać się kolorem niebieskim. Jego oponenci natomiast mają kolor czerwony, alarmujący.
Ja poprawiłam, jak widzicie, ten wykres dla Was. Oczywiście trochę mniej widać to wskazanie na zwycięzcę takiego sondażu, ale jest trochę bardziej obiektywny. No dobrze, trochę Was okłamałam, nie tylko politycy. My sami również lubimy pokoloryzować naszą opowieść, pokazać, że jesteśmy trochę lepsi niż naprawdę jesteśmy. I to jest przykład takiego oto wykresu, gdzie pracownik chciał zaraportować swoją pracę. Pokazał, ile wykonał zadań z tych założonych. No, fantastyczny progres. Tylko jak przyjrzymy się bliżej, zrobił on jedno zadanie więcej. Z 59 na 60. Rozciągnął wspaniale naszą oś. No i chyba wygrał życie. Ale tak naprawdę chciałam Was ostrzec. Tego typu manipulacje są najprostsze. Najprostsze do zauważenia. Na to dowodem jest to, że ten wykres do internetu wrzucił jego pracodawca, więc chyba się zorientował. Ale nie zawsze, nie zawsze błędne wykresy są efektem manipulacji. Czasami jest to po prostu zwykły ludzki błąd. I dlatego chciałam Wam pokazać pewną prognozę pogody. Możecie się zorientować, że chodzi raczej o Amerykę. I tutaj pokazują nam się, jak temperatura będzie wyglądać w różnych godzinach jednego dnia. Natomiast słupki absolutnie nad tym nie nadążają. No, myślę, że tutaj nie było złej intencji. Nikt nie chciał nikogo wprowadzić w błąd, ale rzeczywiście wyszło dosyć zabawnie. Po co tak naprawdę są nam wykresy? Wykresy mają nam pomóc zrozumieć liczby, bo tak naprawdę dla nas liczby nie są łatwe. Szczególnie jeżeli są to jakieś procenty, jeżeli są to duże liczby. Ponadto, jeżeli już ktoś wykonał jakąś pracę, zrobił badanie, analizę, to chce się z nami podzielić już tylko wnioskami. I tu musimy być czujni, czy rzeczywiście te wnioski są słuszne. A może ktoś porównuje pozornie te same rzeczy, które nie są te same. Może to jest porównywanie, jak ja to mówię, gruszek do jabłek. No i znowu chciałam Wam pokazać prawdziwy przykład. A temat nadal aktualny. Podwyżka wynagrodzeń dla nauczycieli. Wykres przepiękny. Kiedyś nie było podwyżek, a jak zaczęto robić takie podwyżki, rosły one rok do roku. Piękna, wzrostowa linia. Ale znowu bądźmy czujni. Zobaczmy, że nasz ostatni słupek, ten najwyższy, nie jest kolejnym rokiem. Z jakiegoś powodu jest to suma wszystkich wcześniejszych lat.
Więc ja oczywiście poprawiłam dla Was ten wykres i on wyglądałby tak. Oczywiście możemy zaznaczyć, że łącznie to były wszystkie dotacje. Natomiast czy rzeczywiście ten słupek powinien znaleźć się tak, jak było to poprzednio? Czy była to planowana manipulacja? Tu zostawiam Wam to do oceny. Czasami wnioski są słuszne, ale nie jedyne. I to też jest problem i to też jest pewnego rodzaju manipulacja. Zobaczmy na ten wykres. Zupełnie inna historia. Historia o tym, jak wydajemy własne pieniądze, jakie nawyki dotyczące wydawania pieniędzy mają bogaci i ci biedni. I to, co możemy zobaczyć, to, że bogaci nie wydają wszystkich swoich pieniędzy na bieżące wydatki. Robią to tylko w niewielkim stopniu, ale dużą część inwestują i oszczędzają. To chyba jest prawda. Biedni natomiast wydają wszystkie pieniądze, które zarabiają. Wydają na po prostu codzienne życie. Nie oszczędzają, nie inwestują. Chociaż nie znam tych badań, wydaje się być to słuszny wniosek, ale nie jedyny. Bo to, co jest problemem w tym tutaj wykresie, to to, że możemy mieć błędne postrzeganie tego, ile faktycznie pieniędzy ma bogaty i biedny. Przecież oni nie dysponują tą samą ilością pieniędzy. I może ten wykres powinien wyglądać tak. I owszem, biedny wydaje wszystko, co ma, ale może dlatego, że po prostu nie starcza mu na pozostałe rzeczy. Może tutaj ten wniosek wcale nie jest wnioskiem, ale przyczyną. Tak jak powiedziałam, wnioski mogą być mylne, mogą być niejedyne, ale powinny być, a czasami ich nie ma, albo przynajmniej nie wynikają one z wykresu. I znowu mam dla Was bardzo ładny przykład. Jest to niestety temat bardzo ważny, więc szkoda, że ten przykład wygląda w taki sposób, ponieważ mówimy o przemocy stosowanej wobec dzieci w Stanach Zjednoczonych. Zrobiono badanie, aby pokazać, jak w różnych stanach ten czynnik jest różny. Tylko że tutaj niestety nic nie widzimy. Po pierwsze, nasza mapa nie jest płaską mapą 2D, tylko ktoś wprowadził nam już tu element perspektywy. A to jest trudne dla naszego wzroku. Jak jest coś dalej i coś bliżej, ciężko nam powiedzieć, który słupek jest wyższy. Dodatkowo nasze słupki nie są zwykłymi prostokątami, ale są stożkami, co znowu dla naszego wzroku jest bardzo ciężkie, aby oszacować, jaka jest ich wysokość. Tutaj prawdopodobnie chyba nawet nie chodzi o wysokość, tylko o kolor.
Tylko znowu, czy my widzimy wszystkie kolory? Są one zbyt do siebie podobne, nie ma tutaj kontrastu. No i moja ulubiona rzecz, a mianowicie zdarza się tak, że niektóre stany są po prostu bardzo małe, zbyt małe, więc autor nie mógł tam umieścić swojej kolumny i zrobił to na zewnątrz, dodając tylko lekkie wskazanie, gdzie powinna ona się znajdować. Dla naszego wzroku jest to nie do wychwycenia. No dobrze, ja oczywiście mogłabym tak godzinami, ale ktoś może powiedzieć, czy to naprawdę mnie dotyczy? Może ja nie pracuję z liczbami. Moja praca ma charakter fizyczny, nie siedzę przy komputerze. Może ktoś powiedzieć, ja nie interesuję się polityką, nie interesuje mnie ekonomia. Może w końcu ktoś powie, prognozę pogody to ja sprawdzam w telefonie. Nie ma tutaj obaw, że będzie jakaś pomyłka. Ja się zgadzam, jesteśmy różni. Ale wiecie, co nas łączy? W dzisiejszym świecie jesteśmy konsumentami i bardzo często właśnie data storytelling przychodzi do nas wtedy, kiedy chcemy coś kupić. I mam dla Was ostatni przykład, bardzo aktualny. Jesteśmy przed wakacjami, a że kochamy podróżować, podejrzewam, że kochamy również latać w odległe miejsca i uwielbiamy szukać promocji na tanie linie lotnicze. I takie właśnie linie lotnicze ułatwiają nam ten proces decyzyjny i pokazują nam różnego rodzaju porównywarki cen. I ta tutaj jest bardzo fajna. Pokazuje nam, kiedy ceny są wyższe, kiedy niższe. Od razu możemy zobaczyć, że w miesiącach, kiedy nie ma sezonu, te ceny automatycznie są niższe. Mało tego, pokazuje nam się cena najtańszych biletów i tych najdroższych. Trochę ponad 200 zł to ten najtańszy bilet. Trochę poniżej 400 ten najdroższy. Ale pewnie już nauczeni moją dociekliwością możemy sprawdzić, czy tutaj proporcje się zgadzają. I ja sobie policzyłam i wychodzi, że już w tym miejscu mamy trzykrotność naszego najtańszego biletu. Czyli już tutaj powinniśmy mieć ceny w okolicach 700 zł. Czy to jest duża manipulacja? Podejrzewam, że ceny tutaj się akurat zgadzają, ale na pewno możecie powiedzieć, że w takim ujęciu te 200 zł wydawało się dużo niższe i okazyjne. Moi drodzy, od odkrycia Johna Snowa dzieli nas prawie 200 lat. Ale wiecie, nie zmieniło się jedno. W świecie pełnym liczb Ci, co potrafią opowiadać historię, kreują rzeczywistość. A dobrze opowiedziana historia może zrodzić nam nowe możliwości. Może też je zamknąć. Może otworzyć nam oczy, ale może także je przesłonić. Może sprawić, że nasza historia doprowadzi nas do wielkiego odkrycia, takiego jak dokonał John Snow, albo może nami skutecznie zmanipulować. Dlatego ja was proszę o to, żebyście byli czujni w codziennym życiu, patrząc na wykresy i liczby. A jeżeli sami opowiadacie historię, to pamiętajcie o jednym, żeby wasze wykresy nie tylko coś pokazywały, ale przede wszystkim coś znaczyły. Dziękuję.